Pomnika Kindertransportów, czyli wobec prawdy historycznej, rzeczywistości politycznej i prawa. Witamy pana Andrzeja.
Dlaczego w sprawie gdańskiej spotykamy się w Gdyni? No, widać,
Tam aresztowali może.
że gdańszczanie, ponieważ nic mi nie wiadomo o tym, by w tej sprawie jakieś inne środowiska, jakieś inne osoby próbowały zainteresować mieszkańców Gdańska, organizowały jakieś spotkania w sprawie tego pomnika i wszystkiego, co wokół tego pomnika Kindertransportów postawionego w 2009 roku w maju przed dworcem gdańskim działo się. Spotykamy się w Gdyni i mówimy na temat gdańskich spraw, gdańskiej działalności gdańskich radnych, działalności prezydenta Gdańska, z tego względu, że Gdańsk jest miastem polskim. I gdybyśmy mieszkali w Gorzowie Wielkopolskim czy w Lublinie, też byłoby to naszą sprawą, co dzieje się w Gdańsku, jeśli byłyby to rzeczy ważne. Czy to niepokojące, czy może wymagające od nas właśnie zachwytów, zainteresowania, naśladownictwa. I spotykamy się w klubie, który tą sprawą interesuje się od początku i który wspierał działania zmierzające do zbadania przyczyn, które złożyły się na postawienie pomnika, który w swej wymowie jest naszym zdaniem szkodliwy dla Polski. Do tego pomnik ten powstał z naruszeniem prawa i w okolicznościach, gdy próby wyjaśniania tych naruszeń napotkały na opór ze strony radnych, opór ze strony komisji rewizyjnej, próby tuszowania całej sprawy, próby uniemożliwiania wyjaśnienia i stwierdzenia, że do tych naruszeń prawa doszło. No a poza tym sama sprawa pomników jest przecież ważna i tego pomnika jest to sprawa ważna. Ten pomnik dotyka kwestii związanych z również oskarżeniami Polski o antysemityzm, o polskie obozy zagłady, ponieważ ewokuje, ponieważ wywołuje pewne skojarzenia, że z Polski wyjeżdżały kindertransporty. Nie tylko skojarzenia, ale wypowiedzi, enuncjacje prasowe, publikacje w niemieckich pismach, internetowe, również enuncjacje, których jest zatrzęsienie w sieci.
A przecież nie tak dawno, jak wczoraj, mieliśmy bardzo głośną sprawę. Właściwie przedwczoraj były obchody tak zwanego wyzwolenia. Rzeczywiście, no, Rosjanie zajęli obóz w Oświęcimiu, odbywały się tam uroczystości i wczoraj już prasa, między innymi niemiecka, mogła się do tych wydarzeń odnieść i było co najmniej 5-6 doniesień w prasie niemieckiej, w bardzo poważnych publikatorach, gazetach państwowych, że były uroczystości obchodów wyzwolenia polskiego obozu zagłady w Auschwitz. Tych doniesień było 5-6, nie pamiętam w tej chwili dokładnie, ale były to doniesienia no, niezwykle bulwersujące. Niemcy nie chcą, nie tylko nie chcą <laughs> pamiętać, oni dobrze pamiętają. I Państwu, i tutaj na tej sali nie ma powodu, bym musiał tłumaczyć, dlaczego tak się dzieje. Sprawa tego pomnika to też coś, co wiąże się właśnie z inną, mającą w tych dniach i w dniach następnych będzie ta sprawa, to sprawa publikacji Grossa, kolejnych oskarżeń Grossa. Kolejnych oskarżeń Grossa i kolejnych oskarżeń tych krajowych środowisk intelektualnych przeważnie, które chciałyby, żeby tak bić Polaków, żeby im się odechciało,
Protestować.
życia, żeby odechciało im się po prostu takiego poczucia sensu życia, które związane jest z Polską, które jest związane z polskością.
We własnym kraju.
I te słowa, które wypowiedział kiedyś Bismarck, no on je wypowiedział, dodając jeszcze do tego zdanie, że no tak, ja współczuję Polakom, ale my musimy ich unicestwić, my musimy ich usunąć z naszej drogi, no bo potrzebujemy miejsca dla przestrzeni, dla naszej kultury, dla naszej cywilizacji, dla Niemców. Tego po naszych krajowych środowiskach nawet takiego współczucia oczekiwać nie możemy. Mamy stronę internetową i na tej też stronie internetowej jest zamieszczony artykuł, który Wyjaśnia, do czego nam są pomniki, ponieważ doszliśmy do takiej sytuacji, że w Polsce musimy ludziom tłumaczyć, do czego są potrzebne pomniki, bo ludzie uważają, że pomniki to jest rzecz zupełnie zbyteczna. Jest to rzecz ich zdaniem zupełnie zbyteczna, ale nie buntują się przeciwko temu, jeżeli ktoś za nasze pieniądze postawi pomnik innej nacji. Przecież pomnik Kindertransportów powstał z pieniędzy z budżetu miasta Gdańska, prawda? Z naszych pieniędzy. Ja jestem gdańszczaninem. Wielu z Państwa, my mieszkamy w Trójmieście. Czujemy się tak samo gdynianami jak gdańszczanami. Przecież i tam się pracowało, i tam się ma rodziny, i tam się ciągle jeździ. Ale gdyby nawet to była odległość jak z Lublina do Gdańska, to przecież to są nasze polskie sprawy. I na tej stronie internetowej przeczytam trzy zdania, ponieważ chciałbym, żeby one zostały oddane tak, jak są po prostu przekazywane tym, którzy na tę stronę zajrzą. A zaglądają politycy, zaglądają radni, zagląda na pewno prezydent, bądźcie Państwo tego pewni, i jego urzędnicy stale te strony śledzą. I tam tłumaczymy, że pomniki na ulicach miast powinny być wprowadzane do przestrzeni naszego życia zbiorowego po starannym namyśle. Rola ich jest bowiem zaświadczać i przypominać o tym, jakie wartości są bliskie naszej duchowej i umysłowej konstrukcji. Opisują wspólnotową tożsamość, wspierają uzasadnienia naszego bycia, naszych przyszłych wyborów, sprzyjają spójności i stabilności naszego życia narodowego. Te błogosławione skutki zyskuje nasze życie osobiste, jeśli świadomie nawiązuje do korzeni swej kulturowej konstrukcji. I duży naród po prostu nie może zaniechać rozwoju we wszystkich sferach swego bytu.